Przygotowaniem do tego święta ma być nowenna, polegająca na odmawianiu koronki do Miłosierdzia Bożego przez 9 dni, poczynając od Wielkiego Piątku. Istota świętowania tego dnia polega na pełnym ufności korzystaniu z sakramentów świętych. Dogodnie przyjętej w tym dniu Komunii Świętej, a więc po dobrze odprawionej spowiedzi, przywiązał Pan Jezus największą obietnicę zupełnego odpuszczenia win i kar, a więc takiej łaski, jaką otrzymujemy tylko w sakramencie Chrztu Świętego. Aby tę łaskę uprosić, trzeba również spełnić to, co należy do istoty nabożeństwa do miłosierdzia Bożego, a więc obudzić w sobie postawę ufności wobec Boga i wykonać akt miłosierdzia wobec bliźnich.
W starym zakonie wysyłałem proroków do ludu swego z gromami. Dziś wysyłam Ciebie do całej ludzkości z moim miłosierdziem. Nie chcę karać zbolałej ludzkości, ale pragnę ją uleczyć, przytulając do swego miłosiernego serca. Przed dniem sprawiedliwości posyłam dzień miłosierdzia.
Wniknij w tajemnice moje i poznasz przepaść miłosierdzia mojego ku stworzeniom i niezgłębioną dobroć moją. I te dasz poznać światu.
O Boże, jak hojnie jest rozlane miłosierdzie Twoje, a wszystko to uczyniłeś dla człowieka. O jak bardzo musisz kochać tego człowieka, kiedy Twa miłość tak czynna dla niego. O Stwórco mój i Panie, wszędzie widzę ślady Twej ręki i pieczęć Twego miłosierdzia, które otacza wszystko, co jest stworzone. Na co spojrzę, wszystko mi mówi o Twoim miłosierdziu. O Boże niepojęty, serce moje rozpływa się z radości, żeś mi dał wniknąć w tajemnicę miłosierdzia swego. Wszystko zaczyna się z miłosierdzia Twego i na miłosierdziu Twoim się kończy. Wszelka łaska wypływa z miłosierdzia i ostatnia godzina pełna jest miłosierdzia dla nas. Niech nikt nie wątpi o dobroci Bożej, choćby grzechy Jego były jak noc czarna. Miłosierdzie Boże mocniejsze jest niż nędza nasza. Jednego trzeba, aby grzesznik uchylił choć trochę drzwi serca swego na promień łaski miłosierdzia Bożego, a resztę już Bóg dopełni.